Witajcie, kochani, bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam nadzieję, że się dobrze macie. Czytając Pismo Święte, bardzo, to bardzo dotknęły mnie słowa Jezusa, gdzie cierpiąc bardzo psychicznie, duchowo, modli się w Ogrójcu. Wie, co go czeka. Wyobraża sobie to cierpienie już cierpiąc już nawet początkowe cierpienia były przerażające, już bardzo go dotykały, bardzo go przerażały. I zobaczcie, kochani, on powiedział tak coś do swojego Ojca, który jest w niebie, do naszego Ojca. Powiedział tak, że Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich, ale nie Twoja wola, ale nie moja wola, przepraszam, nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. Bardzo cierpiał. Ja tutaj widzę bardzo, bardzo mocno cierpienie, takie wielkie cierpienie, bo no jakby Jezus nigdy w Słowie Bożym nie przeczytałem jeszcze takiego jakby stwierdzenia, że Jezus jakby żali się, że już, żeby Ojciec mu pomógł w tym, żeby coś odebrał od Niego, żeby jakieś cierpienie odebrał, nie? I to jest tylko takie jakby, no jedyne jakby takie zawołanie do swego Ojca, do Boga, żeby to cierpienie oddalił. To musicie sobie wyobrazić, jak bardzo mocno cierpiał, jakie to były katusze, zapowiadające zapewne jeszcze większe katusze, bo wiadomo, biczowanie, później pojmanie Jezusa, zdrada Judasza pocałunkiem. W Ogrodzie Oliwnym powiedział przecież Jezus, nie, że pocałunkiem zdradzasz Syna Człowieczego, Judaszu. Później opuszczenie uczniów, uciekli od Niego. Później zaparcie się Piotra. Wszystko Jezus to przeżywał, wszystko zapowiedział też, no. Zobaczcie, policzkowanie, biczowanie, opluwanie, wyszydzanie, korona cierniem, wbijały się kolce mu w głowę, w mózg. To jest przerażające po prostu. No i na końcu ukrzyżowanie, przybicie nóg do drzewa i rąk. To jest niesamowicie, niesamowite cierpienie, kochani. I zobaczcie, że i on był bez grzechu. Bez grzech. To był Bóg, rozumiecie? I też jak w naszym życiu przychodzi jakieś cierpienie, zobaczcie, no to i też tak myślę sobie, jak ja się zachowuję, jeżeli, no że jak my się zachowujemy generalnie, jako ludzie, jeżeli przychodzą na nas niesłuszne cierpienia, jakieś obelgi, jakieś niesłuszna krytyka, za to, że trwamy przy Chrystusie, za to, że żyjemy z Chrystusem, za to, że zbawiamy się, I zobaczcie, że jaka postawa była Jezusa i też Matki Bożej. Zobaczcie, Matka Boża też była bez grzechu. To jest niepokalanie poczęta. I zobaczcie, ja zawsze się tak jakby, no jeżeli przychodzą na mnie jakieś cierpienia, jakieś takie też z zewnątrz, nie? Bo też Pan Bóg dopuszcza wewnątrz jakieś takie oczyszczające mnie różnego rodzaju takie no, cierpienia jakieś, nie? No to co innego jest, ale jak z zewnątrz, od ludzi. Jeżeli otrzymujecie jakieś, no, nie wiem, jakieś no po prostu złowieszcze słowa, ktoś was nienawidzi za to, że żyjecie z Chrystusem, dla Chrystusa i w Chrystusie, bo tak będzie, będziecie prześladowani w swoich zakładach pracy, w szkołach, nie wiem gdzie tam jeszcze. I zawsze ja, kochani, biorę jakoś tak, przed oczami stawiam sobie Jezusa, Jego pokorę, Jego taką cichość, Jego takie... I zobaczcie też, bardzo mnie to porusza serce, że On na krzyżu nawet modli się za swoich oprawców. Jezu, ten Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I tak naprawdę, no, my nie powinniśmy mieć pretensji do ludzi, bo ludzie może nie wiedzą, jakby, że może nie są świadomi tego, nie, że robią coś po złości, nie, że tylko, że no, gdzieś może są zniewoleni złymi duchami jakimiś, nie mają świadomości tylko tej. I tak naprawdę, no, trzeba ich kochać, nie? Trzeba ich kochać i trzeba jakby tą taką postawę wcielać w życie, no, modlić się za tych ludzi, dużo się modlić, prosić Boga, żeby tchnął w ich serca świętą obecność, żeby przemienił ich serca, żeby też zostali nawróceni, żeby zostali zbawieni, żeby żyli wiecznie w Bogu, dla Boga, z Bogiem już na wieki, a nie tam gdzieś później nie wiadomo gdzie, tam gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów. I zobaczcie też Maryja, niepokalanie poczęta. Zobaczcie, ileż ona wycierpiała w życiu niesłusznie, ileż ona wycierpiała. To jest nieprawdopodobne, jak tak sobie rozkminiam, rozważam, ile ona widziała cierpienia swojego syna, jak katowali jego syna, jej syna. Zobaczcie nawet w filmie Pasja. Klaudia bodajże chyba, tak? Klaudia, co przynosi jej te ręczniki takie białe. Taki stos ręczników przynosi dla Maryi. Nic nie mówi, tylko wręcza jej te ręczniki. Ona później tymi ręcznikami białymi wyciera krew z tych kamieni, gdzie Jezus był jakby skuty kajdanami do takiego pala i tam katowali go mocno, rozumiecie to? Jeszcze pastwili się nad nim tak, że po prostu radowali się, rechotali z tego powodu, że dali upust jakimś swoim emocjom. To szatańska nienawiść po prostu, no. Szatańska nienawiść, moim zdaniem to była. To był wcielony diabeł, który no, posługiwał się tylko ludźmi. I zobaczcie, no, czy ona coś kiedyś gdzieś jakby złorzeczyła tym ludziom.
Zresztą Pan Jezus mówi, nie złorzeczcie, tylko błogosławcie tych, którzy was prześladują i módlcie się za tych właśnie, którzy was prześladują. No, i to jest trudne, wiem, że to jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne, ale naprawdę to jest, kochani, nieuniknione jest. I tylko to mi daje jakieś takie, no, ukojenie, bo no, gdzieś człowiek, budzą się w człowieku jakieś nieraz takie, że ktoś chce jakby, że ma się takie jako taką pokusę, żeby odpłacić złem za zło, nie? Że oko za oko, ząb za ząb. Słowo Boże mówi, a Jezus mówi, że, no, że nie odpłacajcie złem za zło, albowiem zło dobrem zwycięża. I to jest, czasami to jest bardzo, bardzo, bardzo mega trudne, ale mi się wydaje, że tak nawyki można zastąpić innymi nawykami. Jakieś powoli, powoli, powoli to stosować. I to po prostu wejdzie kiedyś w nawyk, no, że będziemy jakby, no, nazwani synami i córkami Boga, bo Jezus mówi, no, że jeżeli kochacie tylko tych, którzy was kochają, jaką mieć nagrodę będziecie? Żadna dla was wdzięczność. I mówi, jeżeli tylko pozdrawiacie tych, którzy was pozdrawiają, żadnej nagrody jakby nie będziecie mieli, bo to też i celnicy, i poganie tak czynią. Dlatego no, to jest bardzo mega trudne zadanie dla nas jako chrześcijan, katolików, kochani, żeby się zbawić. Potrzebna jest właśnie taka postawa Jezusa i Maryi, że jakby trzeba się to rozkminiać sobie, no ja to rozkminiam. Dla mnie to jest mega, mega naprawdę, trzeba mieć serce przepełnione Jezusem, no, trzeba mieć przepełnione serce Bogiem, bo bez tego chyba żaden człowiek nie potrafiłby tak jakby, no, przebaczać ludziom, modlić się za nich jeszcze, nie odpłacać im złem za zło. I to jest cudowne, kochani, że powinniśmy każdego dnia prosić Jezusa, żeby nam pomagał w tym, modlić się za tych ludzi, jakby żyć, starać się jakby, no, modlić się za nich, no bo któż za nich będzie się modlił, tak? Któż za nich się będzie modlił, jak oni sami się nie modlą, nie mają jakiejś przyjaźni z Bogiem. I to jest takie piękne, dla mnie to jest takie bardzo pouczające, bo no, czytam Słowo Boże, staram się rozważać, rozkminiać je. Proszę Ducha Świętego, żeby wytłumaczył mi głębię. Każde słowo to jest taka głębia. Słowo Boże to jest naprawdę wielka, wielka głębia. I no, naprawdę bardzo mi dotknęły ci te słowa, jak Jezus, no, modli się w Ogrójcu, że oddal ode mnie ten kielich, Ojcze, ale nie moja wola, lecz Twoja wola niech się stanie. I mi się wydaje, że to taka modlitwa, jeżeli żyjemy w łasce uświęcającej, jeżeli z serca ona wypływa, to naprawdę to jest piękna modlitwa. Wtedy Bóg naprawdę obficie nam błogosławi, bo nie odpowiadamy złem za zło, tylko jakby no, stopujemy te zło, bo jeżeli człowiek no, będzie jakby odbijał tą piłeczkę, No to będzie przykro wtedy no, trzeba stopować te zło, jakby no, nie odpłacać. I wtedy no, możemy tym samym jakby zawstydzić tego drugiego człowieka, tą dziewczynę, tego mężczyznę, kogokolwiek, dziecko czy tam osobę starszą, nie wiem, kto będzie tam do nas jakby ze złorzeczeniami jakimiś, że nie będziemy odpowiadali też jakby tam złym słowem na to wszystko, co będziemy słyszeli, tylko będziemy po prostu patrzyli się w oczy tego człowieka i no będziemy w duchu się modlili, no żeby Panie Jezu, przyjdź teraz do tej osoby, przytul ją mocno, spraw, Panie, żebyś nawróciła, daj jej nowe serce, zabierz jej serce z kamienia, daj jej serce z ciała, wyrwij ją, Panie Jezu kochany, w imię Twoje błagam Cię ze złych duchów. Niech Twoja święta krew obmyje teraz tą duszę tego człowieka. Proszę Cię, Panie, byś zmienił serce, żebyś stworzył serce czyste w tym człowieku, żebyś dał jemu łaskę czystej, takiej dobrej, szczerej spowiedzi z tego wszystkiego szamba, w którym tkwi być może. I to jedyne, kochani, jest dla nas pozostaje, bo jeśli chcemy się nazywać dziećmi Bożymi, dziećmi Ojca naszego, który jest w niebie, no to musimy postępować tak jak Jezus, no i w krzyżu jest zbawienie, kochani, no zobaczcie, no Matka Boża, no nigdy nie złorzeczyła, nigdy, tylko ciągle nieustannie się modliła, modliła się nieustannie za swoich oprawców, widziała tyle razy, trzy razy bodajże Jezus upadł pod krzyżem, cały czas gdzieś tam śledziła tą drogę, jak w Pasji widzimy, tam uliczkami ze świętym Janem podbiega, widzi, jak Jezus upada, Jezus widzi matkę i mówi, czynię nowe rzeczy. Patrzy w oczy matki, matka na niego, po prostu to jest spojrzenie takiej miłości. Matka cierpi, bardzo cierpi, Maryja bardzo cierpiała i zobaczcie, że też pod krzyżem aż płakała, ale nic nie złorzeczyła. To jest naprawdę wielki wzór do naśladowania. Wiem, że jest ciężko, kochani. Wiem, że jest bardzo, bardzo mega trudno, ciężko nie odpłacić złem za zło jakieś, nie? Ale to naprawdę trzeba się wstrzymywać, trzeba jakby stopować to zło, nie odwdzięczać się złem. To jest naprawdę wielka walka wewnętrzna ze swoim starym człowiekiem jakimś, który gdzieś tam domaga się sprawiedliwości. Pomsta i sprawiedliwość należy do Boga. Póki człowiek ten żyje, ten, który cię obraża, załóżmy siostro, bracie, no to warto jest modlić się za niego, za tą osobę, żeby dostąpiła miłosierdzia, żeby Jezus wylał na nią swojego świętego ducha. I to jest piękne, żebyśmy nie odpłacali złem za zło, żebyśmy odziedziczyli Królestwo Boże, żebyśmy byli nazwani synami Ojca naszego, który jest w niebie. Warto jest troszczyć się naprawdę, warto jest walczyć z samym sobą o to, żeby właśnie nie odpłacać złem za zło. To jest nieustanna walka, kochani, nieustanna walka.
No i dla mnie to jest piękne, to jest dla mnie bardzo taki klarowny przykład tego, jak mam się zachowywać w różnego rodzaju jakichś doświadczeniach, gdy zostaje jakiś tam, no, Pan Bóg dopuszcza jakichś tam ludzi, żeby mnie też formowali w miłości, żebym im nie złorzeczył. Pamiętajcie, kochani, że święta Teresa od Dzieciątka Jezus powiedziała, że wszystko jest łaską, wszystko jest łaską. Także Pan Bóg też dopuszcza pewne sytuacje, żeby nas jeszcze bardziej utwierdzić w miłości, żeby wylewać się przez nas na innych ludzi. Dobrym słowem też. Ja wiem, że jest ciężko, wiem, że dużo jest teraz szamba na świecie i w Kościele, kochani, ale no cóż, pozostało nam jedynie się modlić za ludzi, za siebie nawzajem. Jesteśmy podatni, no, jesteśmy jako ludzie podatni na podszepty złego ducha. Jeden ulega, drugi nie, no. Dlatego trzeba nieustannej modlitwy, nieustannej czujności, nieustannego trwania na modlitwie. Pan Jezus powiedział, żebyśmy czuwali na modlitwie i to jest sami piękny obraz, kochani, naprawdę, że zobaczcie, Jezus, mi tam nawet go uderzyli, zobaczcie, nie, że tam coś, jak ty tam odpowiadasz arcykapłanowi, nie, tam jeden go spoliczkował. No i tak po prostu chciał się popisać może przed jakimś tam królem, przed swoim jakimś tam, nie, podwładnym. A Jezus mówi, no, jeśli dobrze powiedziałem, jeżeli źle powiedziałem coś, no to udowodnij, nie, że źle. A jeżeli dobrze, to dlaczego mnie bijesz, nie? I zobaczcie, Herod też, dawaj mi jakiś tam cud, uczyń, nie? A Jezus puścił głowę i nic nie mówił. I Herod mówi, zabierzcie go ode mnie stąd. A Bóg, to był Bóg, rozumiecie? Jezus Chrystus jest Bogiem. I naprawdę czytać Pismo Święte to niesamowicie. Ja po prostu, jak czytam Słowo Boże, to widzę Jego życie, jak On się zachowuje, te obrazy widzę, tego Heroda, tego gdzieś tam z tych filmów też przypominają się akcje. I to jest cudowne, kochani, że no, wzór, mamy czerpać wzór od Jezusa i Maryi, moim zdaniem, bo oni naprawdę byli, zobaczcie, my jako grzeszni ludzie gdzieś tam, no chce się nam gdzieś tam odwdzięczyć tym ludziom, tak jakby tą piłeczkę odbić, nie? Bo jak to tak oni będą na nas źle mówić, nie? Ale zobaczcie, no, że Jezus był bez grzechu i Maryja bez grzechu i nic nie powiedzieli, nic nie powiedzieli, nic nie złorzeczyli. Jezus aż z krzyża naprawdę modlił się za tych ludzi, za oprawców. Dla mnie to jest wielka lekcja pokory. I uczy mnie Jezus tym samym pokory, żebym się modlił za swoich prześladowców, kochani. Także trzymajcie się ciepło, patrzę już 15, 17, to już skasuję, bo na YouTube nie będę mógł wrzucić. Także trzymajcie się cieplutko. Taka moja refleksja. Ja dalej zabieram się do czytania Pisma Świętego. Amen. Pokój dobro, kochani.